Siemanko, z tej strony Dziejuś, witam was w kolejnym odcinku serii M P G na moim kanale. Słuchajcie, dawno nie było odcinka, nie było dawno odcinka, a to dlatego, że były święta i po prostu też postanowiłem, że zrobię sobie święta, odpocznę troszkę i niestety nie miałem zapasu, więc wyszło jak wyszło. Dzisiaj jest trzydziestego grudnia, dzień przed Sylwestrem <clears throat> i wy ten odcinek też dzisiaj widzicie, więc to wszystko jest robione, słuchajcie, na bieżąco. I tak, na ostatnim odcinku zostały mi w bestialski sposób powybijane szyby w domu. Szyby już są wstawione. Od razu po świętach przyjechali, mi wstawili. I w Leonie też szyba była wybita. Pokaraskana, słuchajcie, rozpierdzielona, w drobny mak poszła ta szyba. Bo ktoś cegłówko rzucał i właśnie ktoś mi wjeżdżał też w płot. I to jest jeden ten sam, ten sam osobnik, słuchajcie. Czego tu?
Dziejuś, Dziejuś, to ja przyjechałam,
Żegnam. Szybko, szybko trzeba bramę zamknąć. Przez bramę będziemy gadać. Co trzeba? Znowu szyby powybijać?
ja, ja przyjechałam coś wyjaśnić.
No to co chcesz wyjaśniać?
Chciałabym wyjaśnić.
No to słucham.
No wyjaśnić naszą kłótnię.
No to słucham. Co masz do powiedzenia?
Że ja żałuję.
Nie dziwię się. Jakbym tobie wybił szyby w domu i w samochodach, też bym żałował, wiesz?
Dziejuś, bo ja żałuję, że po prostu ta śnieżka była taka twarda. Ja chciałam, żeby ta śnieżka była miętka. Nie wiedziałam, nie wiedziałam, że jak będzie, jak będzie kamień w środku śnieżki, to że wybije się.
A ja... No. A wiesz, dlaczego ja żałuję?
No.
Że chciałem jej na, na łyżwy zabrać. Tego żałuję.
Ja cię przepraszam cię już. Ja bym się z tobą mogła umówić tak, że ja za te szyby zapłacę i jeszcze tobie jakiś, nie, jakiś niespodziankę zrobię na przykład.
Słuchaj. Ja te szyby sobie wymieniłem, żadnych pieniędzy od ciebie nie chcę. Jak widzisz, wszystkie szyby są. Bo...
Ale to ja zapłacę.
Bo, bo niestety, ale w święta trochę zimno było, jak tutaj siedziałem w domu, wiesz? Bo trochę zawiewało przez okna. I po świętach przyjechali panowie i mi wymienili.
Ty, u mnie to ciepło. U mnie ciepło było, bo wiesz, ja mam ogrzewanie.
To dobrze, no. No, to fajnie. To cześć. Co ona tu? Czego ona tu jeździ?
Dziejuś, proszę się pogódźmy, no ja przeproszę ciebie. Dziejuś, no ja cię przeproszę, no. No będziemy w zgodzie.
Zapraszam. Zapraszam.
Dziejuś, ty mnie trolujesz. No weź, dobra.
No weź, dobra.
Co? Ale nic nie robię. Słucham, co masz mi do powiedzenia?
No wiesz, no przepraszam ciebie, no weź bądźmy w skocie.
A po co to zrobiłaś?
Nie będziemy się na tego, na Sylwestra kłócili, to Sylwestra będziemy na...
Wytłumacz mi. No ale po co to zrobiłaś? Po co to zrobiłaś? Ej, co zrobiłaś? Jaka głupia b...
Jaka głupia byłaś, łobuza spotkałaś.
Szyby wybijałaś.
<laughs>
No po co to było? No powiedz mi.
No to wiesz, taka głupkowata rzecz, no.
No ale to, to nie było śmieszne, to nie było fajne, mi było przykro. Mi było przykro.
Znaczy ja się przez chwilę śmiałam.
Więc widzowie, pamiętajcie, nie wybijajcie nigdy nikomu szyb, bo będzie mu przykro.
Już lepiej zęby.
No to niekoniecznie, lepiej w ogóle nic nie wybijać. No.
Na kawkę?
A możemy na kawkę. A wie Janina, że przez Janinę i przez Jarka nie ma już lodowiska u nas na kolonii?
Dlaczego?
No nie ma.
Jest, jest.
Bo... Nie, bo było napisane na internecie, dewastatorzy w bestialski sposób wybili szybę w samochodzie technicznym lodowiska i, i się właściciel zdenerwował i zawinął lodowisko w pieruny i pojechał. Także super, a chciałem dzisiaj pojeździć.
To przeze mnie?
Ale nie wiem, kto zdewastował mana. Szybę w manie dokładnie, rzucając cegłówką. Jakaś starsza kobieta i były policjant z brodą, jakiś były policjant, że ich widziano tam.
A z brodą? <laughs>
No nie, nie wiem, kto to może być. A tu, ej, to już Jarka z, poli- to Jarka z policji wyrzucili przez to?
Nie, czemu?
No, napisali, że były policjant. Coś Jarka nie widać, może on się załamał, chłopak.
A to nie wiem.
Może chłopak się załamał?
Ty. Chodź, jedziemy na komendę zobaczyć, czy on jest.
Ty, on był załamany. Ja bramę otworzę. Ej, no. Nie, nie, wal mi to, a ty jesteś wyraźna dzisiaj. Rutinus Corbin brałaś, co?
A chcesz pokierować?
O, mogę. O, o teraz to pięknie wygląda. No może nie tak pięknie, no ale wyglądasz.
Aha, czyli nie podobam tobie się.
Nie, no. Opa. Widziałeś taki trik kiedyś?
<laughs> Zajebisty.
O. A jakiś był sto... <laughs> A ty...
Dziejuś.
A taki ja trik widziała?
Dziejuś, może ja będę kierowała, co?
Cholera. Nie, jest git, jest git, jest git. To trzeba...
Perfe- perfekcyjnie ci idzie na razie, nie?
No bo ja muszę na ziemi siedzieć, a nie tam na górze. Jak to można jeździć z takim pokemoństwem? No, tak się w zakręty <laughs> chodzi.
Tylko Dziejuś, ja nie pójdę, ty pójdź.
Czemu?
Jestem poszukiwana.
Dobra, na razie.
Dziejuś, ale ty też jesteś.
No to fakt. Dobra.
Dobra, to był głupi pomysł, jedziemy stąd.
A dlaczego jestem poszukiwany, bo już nie pamiętam. Co jest?
No nie, no ty tak zawsze gadałeś, że ty jesteś poszukiwany. Ja to jestem dlatego, bo ukradłam bębkę z parkingu policyjnego.
A! A ja chyba przez tego gościa, co tam w stawie skończył, wie, Janina?
A.
Myślę, że to może być jeden z powodów. Na przykład to, że uciekałem. No, no dobra, to, to, to trzeba do Jarka. A zadzwoń może Janina do Jarka. Ale go w ogóle tu nie widać teraz. Go teraz tu nie widać.
I co, za zapytać go?
No cześć Jarek, a się z policji wyrzucili, czy co? Trzeba prosto z mostu.
Dobra, czekaj, dzwonię.
E.
Cześć, Jarusiu!
Dobra, nie gadają.
Wypieprzyli cię z policji? Bo Dziejuś mi powiedział. Nie?
O.
A gdzie ty jesteś? A, na służbie?
Jest okej.
Aha.
Czyli niestety, ale dalej mamy kolegę policjanta.
No dobra.
Niestety.
Nie, to tylko ja tak mówię, bo Dziejuś opowiada plotki na wsi. Wszystkim opowiedział już.
Nikomu nie powiedziałem.
Nikomu nie powiedział, tylko mi powiedział. Nikomu nie powiedział, słyszysz?
Super, skłóć mnie z Jarkiem, tak, pewnie. Odechciałem się tej kawy, na razie.
No, rozłączył się.
A dzisiaj paczka będą mnie przyjechać.
Jaka?
Na Sylwestra.
Łos... Dobra, to mi nie spoileruj, nie spoileruj mi, pokażesz mi.
Paczka na Sylwestra. Do, pokażemy, pokażemy. Trzeba będzie odcinek nagrać chyba sylwestrowy, co?
Dobra, to, to słuchajcie już, ja idę.
A Sylwester to już jutro.
Ja idę, bo ja też oczekuję na coś, to ja, ja idę.
No, dobra.
Jak coś, to się dzwonimy później normalnie tego.
Dobra. Dobra, na razie.
No. Cześć, cześć.
Cześć, cześć, cześć.
A patrz, jak będę jechała.
O, pokaż, pokaż, po... No widzę, widzę. Dobra, Pokemonka. Słuchajcie, no naprawdę. No co ty zrobiłaś?
Kurde, to było niechcący, naprawdę, Dziejuś. Naprawdę to było niechcący. Dziejuś, a może tu zostać ten pick-up mój?
Czego wypchnąć?
Waaaa!
<laughs> Dosia zrobiłem, dobra.
Dobra, trzymaj się, Dziejuś.
Na razie, na razie. No mam nadzieję, że ten kurier dzisiaj przy, przyjedzie. Ten, może ten bus to był kurier. Może paczki komuś zostawił, to trzeba tu zgasić, tu posiedzimy. Słuchajcie, tam widziałem, że się martwiliście, że dawno nie było odcinka. Ostatni odcinek był dwudziestego piątego grudnia, dzisiaj mamy trzydziesty. Pięć dni nie było odcinka, słuchajcie. No, miałem krótką przerwę, krótką przerwę miałem, tak? Potrzebowałem odpoczynku, relaksu i, i chwilki spokoju. A nie wspomniałem na początku odcinka, żebyście zostawili łapeczkę w górę, subskrypcję i kurde, kurde balans, yy, komentarz. W komentarzu możecie napisać, jakie macie plany na Sylwestra, co będziecie, gdzie będziecie jutro, kurczę, balo-, balować. I tą choinkę to kurde, powiem wam, że niedługo trzeba będzie już to stąd zabierać, bo to już po świętach to ta choinka ile to może stać. No właśnie, do kiedy u was choinki stoją? U mnie to chyba po...
Co tu przejść się nie da, cholera. Kurn. Chyba do, do szóstego stycznia, tak? Do Trzech Króli. I wtedy już choinki się out i choinka przez okno. Bierz choinkę. Przez okno. Powiem wam, że jak mieszkam w bloku, coś przyjechało. Ludzie, przysięgam wam, że z balkonów choinki wyrzucają. Naprawdę. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana, dzień dobry, kurier z tej strony, dla pana przesyłka była.
Dzień dobry. O, witam. Dobra. Która to moja?
Proszę pana, proszę pana, zaraz damy, zaraz damy, muszę zobaczyć, gdzie jest podpis.
Dobra. Dużo, dużo kursów dzisiaj?
E, dużo kursów, dużo kursów, ja dzisiaj o szóstej rano napierdzielam cały czas, proszę pana.
O. No ja patrzę, jest dziewiąta dwadzieścia, a pan już kurde tu o.
A poczeka pan. Pan, pan się nazywa Bogumiła Pierdzibąk?
Nie. Dziejuś Boża Główka.
Czyli to nie będzie, co?
No zobaczcie, dziewiąta dwadzieścia, przecież tu nie widać, ja nie, o tak wam pokażę, dziewiąta dwadzieścia. Zobacz, ta, tu kurier już kurde prawie cały bus opróżnił. No pan nieźle daje, od której pan jeździ?
E, pan jest Kazik, śmierdzi stopa?
Dziejuś Boża Główka. A od której pan już tak jeździ?
A, czyli główka.
O.
To będzie ta przesyłka. Ja tak jeżdżę, proszę pana, od tutaj.
To szybko pan się uwinął, ja patrzę.
E, pan brał z dostarczeniem do domu, czy bez?
Yy, z dostarczeniem, z dostarczeniem tutaj o. Tu, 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 tu. Do garażu.
Do garażu. A tam jest wpisane do domu.
<laughs> Ale jajca, co? Czy wniesienie do domu, ja do garażu chcę. Do garażu, bo to...
Dobra, gdzie panu postawiać?
To obojętnie, to na Sylwestra fajerwerki tak jutro się użyje.
Tutaj, na środku?
No, tu będę odpalał fajerwerki.
Proszę pana, podpisze mi jeszcze pan tutaj kwitek.
Dobra, proszę.
To było dostarczone, opłacone, jakiś napiwek?
No. Spojrzy pan. Spojrzy pan. Pusto. Nie mam nic. Ale mogę coś panu dać. Kurde, no co ja mogę panu dać? Hot Wheelsa mogę panu dać na, jako napiwek. Może być?
Może być.
O, o takiego mam Hot Wheelsa. Tu się rozkłada, składa.
A za ile to sprzedam?
dwadzieścia złotych.
Serio?
No.
Dawaj.
Trzymaj. Proszę bardzo.
Dzięki bardzo.
No. Nerka.
Jest napiwek dzisiaj.
No. No super.
Nawet pana wesołego tego nowego roku.
Sylwestra, pa panu też życzę szczęśliwego nowego roku.
Znaczy nie, ja w Sylwestra będę paczki woził.
O, no to mimo wszystko szczęśliwego nowego roku, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka panu życzę.
I wszystkiego dobrego, proszę pana.
Do widzenia.
I jeszcze mi pan życzy, żeby mi żadna petarda w szybę nie strzeliła, bo w tamtym roku woziłem paczki, jak nie piznęła, komuś się przewróciła.
Ta?
I prosto mi w szybę, proszę pana.
Ale jajca, to, to życzę panu tego. U mnie pod blokiem to już teraz też. Co wieczór strzelają. Przygłupki.
No.
No.
Bo ludzie to obchodzą prędko Sylwestra, co już obchodzą, proszę pana, cztery dni wcześniej.
No to na co tak? No to po co tak, ja nie kumam.
Ja to też nie kumam, ale ja lubię, bo ja paczki mam dostarczać, tylko te petardy się wodzi, to to, to tamto.
No. No, dobra. Dobra. Do widzenia.
Oto, patrzcie, elektryczny bus, słuchajcie.
Do widzenia.
O! Tuż może... A to nie, mówisz, że do Janiny nic nie ma. Ej, no mówię, że też... Oj, czeka na kurier, to może jakiś drugi będzie. Słuchajcie, pojedziemy sobie do Janiny. Opa. <laughs> Ja nie wiem, tu muszę odśnieżyć. Tu co się odśnieży, to śniegu nawali i tyle. Sy, sy, soli trzeba tu dać. Zaraz ja im to zagadam, może byśmy pojechali sól drogową kupili, słuchajcie. To by tak nie ten. Nie. A co ten pyrtek tu robi? Myślę, jak się tu nie trzymał, tak. Kurde, no, tym polonezem też się, słuchajcie, ciężko jeździ, zobaczcie. Jaki on brudny jest. A pierun. O, zobaczcie w ogóle, jaki mam outfit piękny. Jak ja się, kurde, ładnie ubrał. Gasimy. Drzwi otwarte, standardowo. Śniegu nawalone, jajca tu stoją. A gdzie kanapa jest? O, choinka Janiny stoi. Przyjechała chyba. Dzień dobry.
E, dzień dobry, Dziejuś, dzień dobry, kurde.
A gdzie kanapa?
Co kanapa?
No co my wnosili tu?
No wyniosłam, pod choinką stoi.
No, no to super. Je- jedziemy po sól drogową.
Tu jest, zobacz.
A, słyszy Janina?
Co?
Po sól drogową byśmy pojechali. Byś może trochę posypało gdzieś tam na, na, na tych wjazdach na podwórkach.
No to jedziemy, dawaj.
Bo to... Ale to nie, to moim.
Twoim?
No, bo to co się odśnieży, tego śniegu nawali. Siada.
A jeśli się zakopiemy twoim.
Nie zakopiemy. Do przodu. Jak chcę za kolanko podtrzymać.
Ej, ej, nie podrywaj mnie znowu.
Co? Nie, nie podrywam. Oj. Nie podrywam. Przecież to nie, nie było poderwanie.
Ja pierdzielę.
Nie, bo musiałem...
Już może ja będę kierowała.
Nie, bo musiałem kamerę drona odpalić, bo tu podskakuje, łeb podskakuje na tych. Na tych na śnie, śnieżnych uskokach. Też się nie tak ma?
Ale ty gdzie już kierujesz jak pijany.
<laughs> Bo jestem pijany i miesza mi się w głowie. A gdzie kupimy sól drogową?
Może na stacji paliw?
Nie, ja wiem gdzie kupimy.
Nie.
Tam co jest Word, to mają taki sklep ten, B H Polski.
I co tam, ale to ile tej soli? To trzeba z Big Baga kupić.
A nie można worek? Taki dwadzieścia, dwadzieścia kilo worek?
No nie wiem, czy tak sprzedadzą na worek.
O, to tu było. Oj. Nie, nie dotkłem.
dwadzieścia kilo to woreczek będzie, nie worek.
To tu sklep jest.
<laughs>
Co to robią deski? To?
Nie wiem gdzie już, ale wiem, że jest bezcześciłeś.
<laughs> Zapytaj Janina, czy mają, czy nie.
Dobry panie, woreczek można soli poprosić.
Nie, daj. Ale weź się nie rzucaj, śmaciarzu.
No nie mają chyba. I co?
A, nie będę nawet powtarzała, co on mówił.
Mają czy nie mają?
Powiedział, że mi nie sprzeda.
Czemu? Nie, dobra, ty polonez się nie da jeździć.
No śmierdzę.
No trochę alkoholem jej nie naśmierdzi taką. Spirytusem. A to, to od czego, tak? Jakieś leki na spirytusie?
Nie wiem, od leków, tak.
Na spirytusie nie ma leki?
Mam, mam, mam.
Właśnie też kiedyś tak słyszałem, że taka, jakiś wywiad był właśnie z taką babką, ona mówiła też, że na, spi- na, na spirytusie ma leki. To jeszcze...
Powiem ci, kurde, to ciężka sprawa.
Ale działają? Bo to na receptę są jakieś?
A no, na receptę, tak.
A, okej, okej. Na co one pomagają?
Na choroby.
A na jakie?
Takie, co mam.
A jakie Janina ma choroby?
Ciężkie.
O! Opa! O shit, ale zarzuciła.
Ja już dawaj podjedziemy na stację.
Na, po co na stację?
Ja muszę lek kupić.
Na stację?
No.
No to jedziemy.
Głowa rozbolała.
No to, te, no to, a nie można było od razu? Powiedzieć? Tylko co teraz?
Mnie, mnie teraz głowa rozbolała.
O shit! O shit! O shit! Ej, dobra.
No mnie jeszcze, mnie jeszcze bardziej pobolewa po tej, po tej twojej jeździe.
Ale co, źle jeżdżę?
No dobrze też nie.
Przecież dobrze, o. Boczkiem, boczkiem, bo to... Ale to od czego inna głowa boli?
Masz pożyczyć yy, czterdzieści złotych?
Pusta. No mam. Słuchaj, głowa pusta to i boli, tak? Jakby pełna była, to jeszcze może by nie bolała.
Masz pożyczyć czterdzieści złotych?
No pożyczę ci, pożyczę, no. A to takie na leki, na drogę na stacjach?
Drogie, drogie, na stacjach droższe.
Wysiadaj.
Dzięki. A, daj te.
Trzymaj. Kieszeni wziąłem. Trzymaj. Ja tu w samochodzie poczekam na ciebie. Tam podjadę kawałek. O. To słuchaj, to poczekamy sobie na Janinę. Ja wiem, co ona chce kupić, jaki lek. Ma leki na spirytusie.
Ach, pierdzielu.
Zapraszam.
Ach. Ja już teraz to... Tak, tak, o mam teraz wprawę, teraz to mogę kierować, dawaj.
Siadaj. Proszę.
Ua, teraz to po tych...
Tylko powoli. Tylko powoli.
I no, po tych lekach to człowiek...
A to jak, jaki, jaki lek jej nabrała?
A jak prosto jest, no ten na spirytusie, co mam przepisany.
A to na stacjach paliw mają leki na spirytusie?
Mają, mają takie mocne, czterdzieści procent.
A, nie słyszałem jeszcze o takich, jeszcze o takich, żem kurde nie słyszał.
Mm, ale teraz to chodzę, pa.
Ej, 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 ej.
Ale człowieku, ja po lekach to zobacz jak wjeżdżam. To dla mnie, dla mnie nie ma zakrętu, patrz.
Powoli. Powoli, proszę, proszę, powoli, powoli, wolniej, wolniej.
Zobacz, zobacz, i triki umiem nawet.
Ale ty rączkę to fajnie tam kierujesz, ja patrzę.
Jedną rąsią, druga na biegach. Ty to w prawe masz, co?
Haha!
Ja tak patrzę.
Prawa jest, człowieku, jak jeszcze wiesz, łyka weźmie, to uch, chodzi człowiek jak...
Bardzo dobrze. Tylko po, powoli, to się nie, nie ma co śpieszyć, naprawdę. Się nie ma coś co, co, co pieklić, co naglić. Powolnie. Naprawdę, do domku sobie dojedźmy na spokojnie. O, tu też jakiś bus.
No to co, wracamy już?
No chyba ja. Tam jakiś busiak w polu stoi. Tylko no, uważa. Do Janiny jedziemy na herbatkę?
No to możemy. Bo policja to trzeba wolniej.
Policja.
Ale dobra, to słuchaj, tak mamy już wracać, to dawaj może jedną rundkę jeszcze zrobimy, tylko taką, wiesz, taką z pazurem.
No. Tylko... Ale będziesz kierować? Może ja bym pokierował.
No. Czy ja?
Też, no to możesz ty, no.
Może ja bym pokierowała.
Dzisiaj dzień oczyszczenia. Nawet dam ci pokierować polonezem. A to się nie zdarza.
Dlatego, że się lubimy.
A to się nie zdarza często, tak? Tak, lubimy.
Dobra.
Powiedzmy, że się lubimy, powiedzmy.
<laughs>
Niech ci będzie. Niech ci będzie, no, że się lubimy. To serio, powoli.
Lubimy się gdzieś, lubimy.
Ej!
Kurde!
Ej! O shit. O shit. Odpal. No to teraz super. Laweta. Laweta albo hol. A kto kierowca był?
A chyba nic się nie stało, co?
No nie, to się nie stało, tylko no. Trzeba będzie go wyciągnąć, więc no raczej nie wyjedzie z tej wody tu.
Jesteś zły?
No nie, no trzeba wziąć linę i go wyciągnąć po prostu. Dobra, chodź po samochód, będziemy go wyciągać.
No. Idziemy, no.
Dobrze, tylko tak to się stało. Aż no nie, niemożliwe. Przysięgam ci, niemożliwe, tu nic się nie odwaliło poważnego. Tylko że leciutko wlecieliśmy sobie do, do rzeki. Ja to...
Oj, no, zawsze mogliśmy, wiesz, walnąć ze skarpy, nie?
No tak, no dlatego mówię, że jestem w szoku, że nic takiego poważnego się nie stało.
Bo ja to uważam, że trzeba do życia podchodzić tak pozytywnie, nie?
Dawaj tu za stodolem pójdziemy, będzie szybciej.
Zawsze w jakiejś sytuacji trzeba znajdywać plusy.
Tak, no jak najbardziej.
No bo wiesz, no jakby nie patrzeć, to sytuacja, że Polonez jest uwięziony, że tak powiem, w rowie lekko pod wodą, to jest lekkim minusem.
No pewnie, że tak. Nie. O. No, ale to nic poważnego.
Ale plusem jest to, że jest w takiej, a nie innej sytuacji, a nie, że na przykład zlecieliśmy ze skarpy, nie?
No tak, no też, też jestem takiego zdania, no dokładnie.